Przepiszmy do zeszytów kolejne dwa zbiory. W tym przykładzie będziemy musieli użyć troszeczkę naszej wyobraźni. Dlaczego? No właśnie ze względu na te trzy kropeczki, które mamy zapisane w zbiorach. Tutaj musimy się domyśleć, w jaki sposób powstają kolejne liczby. No widzimy, że w zbiorze A każda kolejna liczba powstaje poprzez dodanie liczby dziesięć do poprzedniej liczby, prawda? Natomiast w zbiorze B każda kolejna liczba powstaje poprzez dodanie piątki do e, poprzedniej liczby. I tak tutaj mamy do dziewięćdziesięciu pięciu, a tutaj mamy liczbę do dziewięćdziesięciu. Zauważcie teraz, że zbiór B, w zbiorze B znajduje się w całości e, zbiór A. Tak? Bo jakbyśmy zaczęli wypisywać elementy zbioru B, no to pojawiłaby się tutaj na pewno dziesiątka, dwudziestka, trzydziestka, czterdziestka, pięćdziesiątka, dziewięćdziesiątka i tak dalej. Więc jeśli chcemy wyznaczyć sumę tych dwóch zbiorów, to nie wypisujemy tych wszystkich elementów aż do dziewięćdziesięciu pięciu, prawda? Tylko o, czegoś takiego nie robimy. Możemy, ale nie robimy. Tylko zauważamy, że suma tych dwóch zbiorów to jest w całości zbiór B. Natomiast część wspólna zbioru A i B, zauważcie, że to jest w całości zbiór A. Tak, bo mielibyśmy wspólną dziesiątkę, później wspólną dwudziestkę, wspólną trzydziestkę i aż tak do dziewięćdziesięciu. No więc jeśli wiemy już, co jest elementem wspólnym dla tych dwóch zbiorów, to możemy wyznaczyć A minus B. Czyli ze zbioru A wyrzucam elementy e, wspólne ze zbiorem B i co mi zostanie w A? Zobaczcie, wyrzucam elementy. Tak? Te elementy pojawiałyby się e, w zbiorze B. Nic mi tutaj nie zostanie. Mamy zbiór pusty. Natomiast różnica o, w ten sposób, B odjąć A, więc ze zbioru B wyrzucam zbiór A, no to wyrzucam dziesiątkę, dwudziestkę, trzydziestkę i tak dalej. Zostawiam co dziesiątą liczbę, zaczynając od piątki, czyli byłoby to, byłyby to takie liczby pięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć i tak dalej, aż do dziewięćdziesięciu pięciu. Tak wyglądałaby różnica zbioru B minus A.